W jednym z ostatnich wpisów opisywałem Wam, jak pracuję z komputerem. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam, jak to działa na przykładzie telefonu. Widzicie, że to jest aparat iPhone 5S. Dlatego iPhone, bo jest perfekcyjnie przystosowany dla osób niewidomych, co zaraz będziecie mogli sobie posłuchać, dokładnie posłuchać. Ja na początek troszeczkę zwolnię syntezę mowy, żebyście rozumieli w ogóle, co ten telefon gada, bo ja go mam nastawiony
Mój Orange. Dropbox.
na bardzo szybko, więc
Wyrazy. Znaki. Język. Nagłówki. Pismo ręczne. Szybkość mowy.
szybkość mowy
95, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 35, 30, 25%.
mam na 25% i teraz pokażę Wam, jak obsługuję telefon.
Mój Orange.
Mój Orange, Ipla, YouTube, czyli smyram sobie po ekraniku i jeżeli jestem na danej ikonce, telefon automatycznie mi mówi, jaka to jest ikonka, jaka aplikacja.
Ipla. YouTube. Ipla. YouTube.
Wchodzimy na YouTube, przykładowo.
YouTube. Menu. Przycisk. Co obejrzeć?
Co obejrzeć?
Nagłówek. YouTube TV.
I tu są prezentacje, szukaj.
Przycisk. Szukaj. Zaznaczone. Muzyk. Zaginiona księga Nostradamusa.pl. Więcej działań. Tajemnica Atlantydy. Cały. Więcej działań.
To są prezentacje, które wybiera standardowo YouTube, a że ja się interesuję różnymi dziwnymi rzeczami, no to są takie właśnie jakieś Nostradamusy, tajemnice Atlantydy i tak dalej.
Przycisk.
Ale jest też głosowe wyszukiwanie na YouTubie, więc
Tajemnic. Więcej działań. Zaginione. Wybrane. Muzyka. Zaznaczone. Szukaj. Przycisk. Pole tekstowe.
wchodzimy, szukaj i tu mamy pole tekstowe.
Edycja. YouTube.
Jeżeli bym w nie kliknął, to się pojawi taka zwyczajna klawiaturka, na którą mogę sobie wciskając coś tam szukać, ale mnie to nie interesuje, bo ja wolę głosowe.
Wyszukiwanie głosowe. Przycisk. Wyszukiwanie głosowe.
Janusz Korwin-Mikke.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem, no co za tłuk.
Voice search. Przycisk. Cancel. Przycisk.
Przerwiemy. No cóż, mało ludzi rozumie Janusza Korwina-Mikke, więc
WSW. Więcej. WSW wsi. Więcej. WSW wsi. Więcej. Zaginiona księga.
jeszcze raz.
Zaznaczone. Szukaj. Przycisk. Pole tekstowe. Edycja. J. Wyszukiwanie głosowe.
Jeszcze raz. Wyszukiwanie głosowe, przycisk i jak w niego tapnę, to może zadziała coś innego.
Przycisk. Wyszukiwanie głosowe.
Chwytak. O.
W toku.
Szuka.
Chwytak i DJ Wiktor do chałupy w los. Dawid Guetta Dangers ukośnik parody. Chwytak TV.
Czyli znalazł.
2, 5, 4, 1, 4, 9. Wyświetleń. TH Chwytak.
I teraz widzicie, że po pierwsze znalazł chwytaka, po drugie ostatnią jego piosenkę oraz wyświetla już, czyta ile już było wyświetleń. No cóż, wygląda na to, że YouTube szybciej znajdzie wesołego chwytaka niż radykalnego Korwina-Mikke. Wychodzimy klawiszem Home i teraz wyżej wejdziemy i pokażę Wam, jak
Początek. YouTube. Tunel, lot, mój or, dro, dysk Google, Facebook.
Facebook, czyli to, co lubimy najbardziej.
Facebook.
Powiadomienia, 3 nowe. Wysyłaj wiadomość, status, zdjęcia, zamelduj się. Jan Krongbon skomentował to. Jan, proponowana aplikacja, Game of War, Firage, sponsor Dorota Majer, 43 minuty temu, grono odbiorców, publiczne, sobota coraz bliżej, wielka impreza urodzinowa Dawida się zbliża. Tort zamówiony, Jan Krongbon, wczoraj, 2, Agnieszka Sałanowska dodała 2 nowe zdjęcia, wczoraj o 20, wiadomości, 2 nowe.
No, coś przeskoczyło. No nieważne. W każdym bądź razie ilekroć sobie przesunę palcem, a działa to tak samo, jakbyśmy przesuwali palcem coś po kartce,
Klaud, Urszula Zdeb, Mirek Jak, Aleksandr, Patrycja Cichy Szept, Aleksandra, LSZ lubi, TH Biggest Festival in TH World Salsa, Bachata, Zouk, Kizomba Bachaturo.
to on czyta.
TH Biggest Festival in TH World Salsa, Bachata, Zouk, Kizomba Bachaturo udostępnił, a Mirek Jakub Brzozowski dodał 5 nowych zdjęć, wczoraj o 18:58 grono odbiorców, ustawienie niestandardowe tegoroczny wielkanocny poniedziałek lany smiley wesoły albo raczej zasypany smiley wesoły zdjęcie, wczoraj, 0, zdjęcie, wczoraj, 0, zdjęcie.
Także
Mirek Jakub Brzozowski dodał 5 nowych.
wyjdziemy. Dobra, chcę Wam coś jeszcze powiedzieć.
Voice Dream.
Także w dowolną aplikację, jeżeli wejdę i przesuwam się palcem po ekranie w lewo, w prawo lub wykonuję jakieś inne gesty, które są do tej syntezy mowy przypisane, a które, jak już pewnie zauważyliście, są całkiem inne niż dotykanie wasze, bo jednak te gesty są odmienne od gestów osób, które widzą i obsługują telefon patrząc na niego. To przesuwając palcem właśnie w różnych kierunkach, naciskając, klikając, on to wszystko czyta. Mówię on tak już personalnie, no bo wiadomo. Jak to wygląda z innymi aplikacjami?
Początek. Wiadomości. 1 nieczytana wiadomość.
Mogę sobie wybrać na telefonie.
Telefon. Telefon. Ulubione. Dodaj. Dorota Ziętal. Więcej informacji.
I tu mam moje ulubione kontakty, do których najczęściej dzwonię.
Dorota Ziętal. iPhone. Połącz. Przycisk. Kontakty. Karta. Zaznaczone. Kontakty.
Kliknąłem teraz na kontakty wszystkie, więc się otworzyły inne i
Karta. 3 z 5. Przyciski. Poczta GE. Agnieszka Zdebska. Wiersze od 240, 20%, 15%.
zwalnia, coś mi się...
Przycisk nagłówki.
O, dobra.
Poczta GEU, Biuro Zdebscy. Krzyżyk. Nagłów. Wiersze, nie, Dorota Ziętal. Wiersze od dwie grupy. Kontakt. Duże A. Duże B. Duże C.
Widzicie?
Nagłówek.
A, B, C, D.
Duże D. Nagłówek. Duże E. Nagłówek. Surf. Przychodnia apteka E. Duże F. Nagłówek. Maciek Ferek. Aplimedice firma. Bridle sklep firma. Duże G. Nagłówek.
Więc teraz pokażę, jak dzwonię.
Ulubione. Karta. Zaznaczone. Marzena Frank. Bodzio Wróbel. iPhone. Połącz. Bodzio. Łączę z.
I teraz mnie telefon łączy, ale my z nim nie chcemy rozmawiać.
No, posłużyliśmy mu tak zwanego głuśca, czyli sygnałka.
Początek. Wiadomości. Sein, System, Skype, FaceTime, Viber, WhatsApp P.
Słynny WhatsApp.
WhatsApp P. Czaty.
Niewielu z Was wie,
Przycisk wróć. Mark, zdjęcia profilowe, twoja wiadomość głos, twoje udostęp, aparat, przycisk wiadomości głosowej, przycisk.
że jest coś takiego jak przycisk wiadomości głosowej, na który sobie tapniemy i trzymamy paluszek. Raz, dwa, trzy. Edycja próbna dla nagrania na stronę Punkt widzenia z perspektywy niewidzenia. I jak go teraz puszczę? Poszło w eter. Taki SMS dźwiękowy można nagrywać dowolną długość do danej osoby, a nie tylko męczyć się z tym waszym klikaniem, co jest naprawdę nieporęczne według mnie.
Początek. WhatsApp P.
Mam w iPhone'ie aplikację z GPS-u, który obsługuje w podobny sposób komunikatory, Facebooki, Iple, jakieś tam do oglądania, do czytania książek, do oglądania filmów, do słuchania radia. Naprawdę taki mini komputerek w kieszeni. Jak widzicie, perfekcyjnie dla mnie jako osoby niewidomej dostępny. Telefony z Androidem też gadają, tylko że one już nie są tak intuicyjnie dla osób niewidomych dostępne. W iPhone'ie wystarczy 3 razy wcisnąć odpowiedni klawisz i ten telefon po prostu zaczyna gadać. Potem tylko go sobie wystarczy ustawić według własnego uznania, czyli szybko, wolno i tak dalej. I w zasadzie jest on już w pełni używalny dla osoby niewidomej. I w zasadzie to by było na tyle, co chciałem Wam pokazać, więc już wiecie, jak obsługuję komputer, wiecie, jak obsługuję telefon w pełni samodzielnie, bez niczyich oczu. Jest to dla mnie dostępne i ufam, że troszeczkę się już Wam teraz rozjaśniło, jak to wszystko ładnie gada, jak to wszystko obsługuje. Niech żyje uświadomienie. Zapraszam do czytania moich kolejnych wpisów. Do zobaczenia.
Ekran zablokowany.